Pokochaj siebie najpierw, a świat odwzajemni tę miłość. Nie mów o tym, czego naprawdę nie widziałeś ani nie doświadczyłeś. Lenistwo jest wrogiem ambicji. To, jak reagujesz na wyzwania, kształtuje twoje szczęście. Prawdziwe zrozumienie pochodzi z odczuwania cierpienia innych. Pamiętaj i szanuj tych, którzy cię wspierali. Nawet najmądrzejsi mogą się mylić wśród głupców. Im mniej potrzebujesz, tym lżej czujesz się w życiu. Ludzie dostrzegają niesprawiedliwość tylko wtedy, gdy ich dotyka. Słaby gust czasem prowadzi do bogactwa bardziej niż wyrafinowany. Nie zatrzymuj się w miejscu, jeśli inna droga oferuje rozwój. Unikając ryzyka, będziesz pracować dla tych, którzy je podejmują. Tylko ty decydujesz, jakie cechy definiują twój charakter. Najpierw ludzie będą cię wyśmiewać, później będą prosić o radę. Twoje własne myśli mogą być najgorszym wrogiem. Milczenie często mówi więcej niż pusty umysł. Przemyśl konsekwencje swoich działań. Mądrość to umiejętność mówienia głębokich rzeczy w prosty sposób. Strata wszystkiego ujawnia, kto jest twoim prawdziwym przyjacielem. Dobroć niektórych ludzi jest tylko pokazem. Człowiek, który odbudowuje się po upadku, jest nie do zatrzymania. Każdy ma swoją sprawę, ale perspektywy się różnią. Ciężka praca na początku przyspiesza sukces. Wiedza pozwala podejmować lepsze decyzje w życiu. To ty jesteś światłem, które może przebić ciemność.
Jeśli droga wydaje się łatwa, może to być czyjaś cudza ścieżka. Codziennie stawiaj czoła jednemu strachowi, by stać się silniejszym. Majątek daje mądrość i pewność siebie. Brak pieniędzy powoduje wiele problemów. Twoja perspektywa decyduje o tym, jak doświadczasz świata. Otaczaj się ludźmi, którzy chcą rosnąć razem z tobą. Szanse często kryją się w narzekaniach. Twój umysł może być twoim własnym więzieniem. Każdy ma ukrytą stronę, której rzadko pokazuje. Pomagaj tylko tym, którzy chcą przyjąć pomoc. Życie wymaga stawienia czoła śmierci lub trudności, by naprawdę żyć. Jeśli mówisz bzdury, nie oczekuj szacunku od innych. Rodzimy się wolni, a mimo to społeczeństwo uczy nas ograniczeń. Niektórzy cieszą się deszczem, inni tylko się mokną. Wygrywaj, nie niszcząc innych. Prawdziwa siła mierzy się tym, jak znosisz trudności. Podążaj za swoimi pasjami, nawet jeśli cię pochłoną. Nigdy nie mów publicznie o trzech rzeczach, o swoich planach, dochodach i życiu miłosnym. Miłość to potężne doświadczenie, które nigdy całkowicie nie odchodzi. Harmonia między ciałem a umysłem prowadzi do rozwoju. Nie czekaj na okazję, stwórz ją sam.